I witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Maciej Rataj, jestem trenerem personalnym z wieloletnim doświadczeniem, szkoleniowcem, jak również czynnym sportowcem. Dzisiaj przechodzimy już sobie do grup kończyn dolnych i tak jakby jeszcze nawiązując może troszeczkę było do poprzedniego filmu, w którym mówiłem właśnie o rozwoju mięśni brzucha i w kontekście tego, że wiele osób mylnie interpretuje rozwój tych mięśni brzucha poprzez robienie dużej serii brzuszków, czy w ogóle ogólnie wykonywanie brzuszków, to właśnie tutaj już mamy taki mały mięsień, który nazywa się mięsień biodrowo-lędźwiowy, którego w główną mierze funkcją jest właśnie ten ruch zgięcia w pozycji leżącej, czyli dokładnie ruch brzuszka. Czyli chcąc wykonywać mięśnie proste brzucha, pracujemy mięśniem biodrowo-lędźwiowym. Pracować oczywiście mięsień prosty będzie w przypadku po prostu napięcia czysto i wyłącznie izometrycznego, ale nie będą tam zachodziły zmiany na podłożu hipertroficznym, więc no, te brzuszki nie są jakimś najlepszym rozwiązaniem. I właśnie czasami na przykład jak ktoś zrobi tą dużą serię właśnie na mięśnie niby brzucha, brzuszków, to na przykład właśnie odczuwalne jest napięcie w okolicach właśnie ud. I to właśnie ten mięsień biodrowo-lędźwiowy nas wtedy boli, którego tak notabene nie musimy trenować. Natomiast trenować musimy to, o czym dzisiaj sobie porozmawiamy, czyli o mięśniu, który właśnie z kończyn dolnych chyba najbardziej zwraca naszą uwagę. Oczywiście bardziej u kobiet niż u mężczyzn, bo jest to mięsień pośladkowy. I teraz tak, fizjologicznie funkcjami mięśnia pośladkowego jest to ruch wyprostu stawu biodrowego, stabilizacja naszego ciała, jak również ruch odwodzenia uda do boku. Składa się z trzech głównych części: pośladkowy wielki, średni i pośladkowy mały. Przyczepy końcowe wszystkie są w okolicach kości udowej, natomiast przyczepy początkowe w przypadku pośladkowego małego i średniego są w okolicach talerza biodrowego, natomiast pośladkowego wielkiego w okolicy kości krzyżowej. I teraz tak, mężczyźni chcący rozbudować swoją siłę również powinni trenować mięsień pośladkowy, ponieważ właśnie ten ruch wyprostu stawu biodrowego jest niezwykle istotny w momencie, kiedy na przykład właśnie wykonujemy martwy ciąg, w momencie, kiedy robimy przysiad, ale również ta funkcja stabilizacyjna naszego ciała przy na przykład mostkowaniu w trakcie wyciskania na ławeczce leżąc również jest kluczowa, żeby po prostu osiągnąć lepszy wynik. Ale jeśli mówimy o mężczyznach, którzy po prostu wykonują ćwiczenia, żeby rozbudować swoją sylwetkę, no to te podstawowe elementy takie jak przysiad, jak martwy ciąg w zupełności wystarczą. Nie trzeba mieć dodatkowych izolowanych, izometrycznych czy wytrzymałościowych ćwiczeń dokładać do tego. Kobiety oczywiście chcą mieć te pośladki rozbudowane, chcą, żeby one były odstające, żeby były okrągłe. I zdecydowanie troszeczkę będzie się różnił ten trening u kobiet. Będzie po prostu dużo większa objętość na ten mięsień niż w przypadku mężczyzn, którzy chcą po prostu rozbudować te pośladki, ale w kontekście siłowym, tak? To są dwie różne rzeczy. Czyli objętość jest mniejsza w momencie, kiedy rozbudowujemy siłę treningu, natomiast jest bardziej ukierunkowana pod ten trening siłowy. I teraz tak, porozmawiamy sobie bardziej o tym treningu dla kobiet. I teraz tak, wszystkie funkcje musimy przetrenować, czyli podstawowa funkcja, czyli wyprost w stawie biodrowym i tutaj jak najbardziej nie możemy uciekać, nie możemy się bać ciężaru, bo jak już wcześniej wspominałem, jest to bardzo silny mięsień. Jak najbardziej martwe ciągi na 5 powtórzeń są tutaj wskazane. Drugie ćwiczenie, jakie bym tutaj dołożył, jest to już bardziej hipertroficzne ćwiczenie w zakresie 8 do 12, utrzymując stałe napięcie. Tutaj bym na przykład zastosował ćwiczenie zwane rumuński martwy ciąg, czyli wyprost w stawie biodrowym, aczkolwiek na ugiętych nogach. Mniejszym ciężarem, ale też raczej bym to taki duży ciężar trzymał. Trzecie ćwiczenie, również trenujemy tą samą funkcję, czyli wyprostu w stawie biodrowego, ale już na małym ciężarze, trzymając się na przykład linek i utrzymując stałe napięcie. I tutaj już bym te strefy takie wytrzymałościowe poruszał 15-20 powtórzeń. Dodatkowo musimy również ten ruch odwodzenia nogi zastosować. Tu bym chyba najprostsze takie możliwe rozwiązanie, czyli maszynę do odwodzenia nóg siedząc zastosował. I funkcję stabilizacyjna, która jest niezwykle również kluczowa tutaj do rozwoju tychże mięśni. To bym zrobił w podporze leżąc, podnosimy miednicę, podpór trzymamy na piętach samych, czyli unosimy palce u stóp i rotujemy, odwodzimy kolana na zewnątrz i to funkcje już stabilizacyjne będą nam się aktywowały. Oczywiście wszystko, na przykład stanie na jednej nodze, martwy ciąg na jednej nodze, również tutaj będą świetnymi rozwiązaniami, ale takie 5 podstawowych ćwiczeń, które bym zastosował u kobiet, które chciałyby rozwinąć ten mięsień pośladkowy. Natomiast u mężczyzn, którzy chcieliby go rozwinąć w kontekście siłowym, zrobiłbym dużo mniejszą objętość. Oczywiście jak najbardziej martwy ciąg, jak najbardziej martwy ciąg rumuński również, przysiad oczywiście też.
I zastosowałbym tu na przykład wykrok z dużym obciążeniem. To jest świetnym ćwiczeniem, które będzie nam na to wpływało. Odwodzenia nóg również bym na maszynie dołożył, bo tu nie ma niestety żadnego bardziej zamiennika siłowego. I nawet bym dołożył jeszcze jedno ćwiczenie numer 6, w którym będziemy również trzymali ten podpór odwrócony albo coś wykonywali znowu na jednej nodze. To również by się przydało. Oczywiście tutaj już liczba serii będzie dużo mniejsza niż w przypadku treningu u kobiet. I to będzie ta różnica, czyli ta mniejsza objętość, ale to będzie bardziej ukierunkowane. Na dzisiaj już temat wyczerpany. Bardzo dziękuję za uwagę.